Cześć, nazywam się Kinga, jestem dietetyczką i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić ciasto orkiszowe ze świeżymi owocami. Teraz mamy sezon na maliny, na porzeczki, więc nie powinno być problemu z ich znalezieniem. Jeżeli nie macie świeżych owoców, możecie użyć mrożonych.
Będę potrzebowała owoców jagodowych. Ja tutaj mam miks porzeczek i malin, serka homogenizowanego z wanilią, jednego jajka, 35 g masła, ksylitolu, erytrytolu lub zwykłego cukru, mąki orkiszowej, mleka lub napoju roślinnego wzbogaconego wapniem, aromatu śmietankowego lub waniliowego i proszku do pieczenia lub sody oczyszczonej. Teraz będę miksować mleko połączone z serkiem homogenizowanym, jajkiem, cukrem i masłem. Kolejno dodaję mąkę, aromat i proszek do pieczenia lub sodę oczyszczoną. I ponownie wszystko miksuję. Masę przelewam do formy wyłożonej papierem do pieczenia. Na wierzchu układam owoce. Wkładam do piekarnika nagrzanego na 180 stopni i piekę około 40 do 50 minut. Tak prezentuje się ciacho. Wyjęłam je po 40 minutach. Zachęcam Was mocno do wypróbowania tego przepisu. Jak wypróbujecie, to koniecznie dajcie znać i dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Hej!